Jak zmienić temat graficzny, układ i kolory w sklepie internetowym SOTE? W panelu administracyjnym przejdź do grafika, edycja grafiki. Wybierz temat. Aby ustawić wybrany temat jako temat graficzny swojego sklepu, zaznacz domyślny i zapisz. Możesz także zobaczyć, jak Twój sklep będzie wyglądał na danym temacie, bez włączania go, klikając przycisk Podgląd. W zakładce Konfiguracja grafiki zmienisz logo sklepu i kolory poszczególnych elementów. Zapisz zmiany. Aby zapisać zmiany tak, by były one od razu widoczne dla klientów, kliknij Zapisz i Zastosuj. W zakładce Konfiguracja układu zmienisz układ strony głównej, kategorii i karty produktu. Zapisz zmiany i przejdź na stronę sklepu, aby je zobaczyć.